Szanowni Państwo, chciałem przywitać przed ratuszem dzierżoniowskim pana ministra Piotra Borysa, który przyjechał do nas z dobrą nowiną. W związku z tym nie przedłużam. Witam i oddaję głos.
Dzisiaj zapadły bardzo ważne decyzje. Jesteśmy na etapie przyznawania środków na odbudowę po zniszczeniach, po powodzi bazy sportowej. Ministerstwo Sportu i Turystyki przekazało łącznie, czy przygotowało może kwotę 400 milionów na odbudowę części sportowej i 70 milionów złotych na odbudowę części turystycznej publicznej. I zgodnie ze złożonym wnioskiem kwota 1 100 000 złotych przypadła jako finansowanie właśnie tutaj przy szkole numer 9, także chciałem przekazać tę informację. Dzisiaj łącznie 30 milionów złotych trafiło na Dolny Śląsk. To między innymi odbudowę w Kłodzku po zniszczeniach całego ośrodka, czyli dużego boiska, pełnowymiarowego sztuczna nawierzchnia, hali oraz kortów, to jest kwota 18 milionów złotych. Byliśmy także w Kamieńcu Ząbkowickim, odbudowa Orlika 4 miliony złotych. Rano w Lubaniu Śląskim kwota 5 milionów 700 tysięcy złotych, łącznie 32 miliony złotych. To jest ważne, aby te obiekty mogły służyć dzieciom i młodzieży, tak jak w przypadku Dzierżoniowa. Także myślę, że dobra informacja. Chodzi o to, żeby jak najszybciej w tej chwili przystąpić do tych prac, które mogą zakończyć budowę i oddać przede wszystkim obiekty dzieciom i klubom sportowym. Łącznie do tej pory przeznaczyliśmy 130 milionów złotych na odbudowę obiektów sportowych po zniszczeniach powodziowych. Czekamy na kolejne wnioski, na bieżąco je obsługujemy. Dla nas istotne jest to, żeby zrobić to możliwie jak najszybciej, wtedy w takim stopniu, w jakim będą gotowi samorządowcy jako inwestorzy. Także chciałem także podziękować panu burmistrzowi za współpracę i panu posłowi za pełne zaangażowanie.
Nowo wyremontowana sala będzie stanowiła bardzo ważne miejsce dla naszej społeczności szkolnej. Jesteśmy szkołą z tradycjami. Przez wiele lat prowadziliśmy przecież oddziały sportowe i wychowaliśmy bardzo dużo świetnych sportowców, którzy w tej chwili goszczą na pierwszych stronach gazet, ponieważ odnoszą wielkie sukcesy. A więc w wyremontowanej sali rozpoczniemy też nową pracę z wielkim zaangażowaniem dla młodzieży, dla klubów sportowych. Damy z siebie po prostu wszystko. A te środki są niezbędne, bo powódź mocno zniszczyła szkołę, mocno zniszczyła salę gimnastyczną, więc jest to dla nas bardzo ważne i powiem szczerze, że naprawdę konieczne, żebyśmy mogli w dobrych warunkach pracować. Bardzo dziękuję.
Inwestycja już można powiedzieć, że ruszyła. Jesteśmy w trakcie przetargu. Nie wiedzieliśmy, czy ta przestrzeń właśnie sali gimnastycznej znajdziemy dofinansowanie. Było to prawem opcji w zamówieniach publicznych ukształtowane. Dzisiaj ta informacja nas uskrzydliła, już tylko czekamy na wyłonienie wykonawcy i tak naprawdę myślę, że za około miesiąc rozpoczną się pierwsze Prace budowlane. To też jest przykład na to, jak fajnie może współpracować administracja rządowa z administracją samorządową, jak może ta korelacja następować i jak można się wspierać też doświadczeniem pana posła, który też aktywnie tutaj w tej sprawie działał. Także to jest świetny pokaz takiej partycypacji społecznej, samorządowej i rządowej, żeby osiągnąć wspólny cel.
Czy będzie potrzebny wkład własny?
Wkład własny jest zawsze potrzebny, bo szkoła podstawowa numer 9 to bardzo duża szkoła. My tą modernizacją obejmujemy nie tylko salę gimnastyczną, ale też pozostałe części szkoły. Ale 1 100 000 złotych to jest potężny zastrzyk, który po prostu ułatwi nam tą całą inwestycję. A pamiętajmy, dla kogo to robimy. Robimy to dla najmłodszych mieszkańców, którzy będą się dalej rozwijali, a widzimy po gali sportu, jak dużo mamy świetnych sportowców w Dzierżoniowie.
Trzeba jeszcze jedną rzecz dodać, jako wiceprzewodniczący Komisji Powodziowej, tak mówiąc w skrócie, widzę, jaki jest ogrom potrzeb i jak wiele pieniędzy w różnych resortach właśnie przeznaczanych jest na odbudowę, odremontowanie tych zadań. Pan burmistrz przed chwilą mówił o tym, o wkładzie własnym, ale są takie zadania, które mają 100% wsparcie. Niedawno mieszkańcy Bielawy dowiedzieli się, że kolejna droga z listy dróg samorządowych została wsparta 5 milionami prawie 200 tysięcy złotych przy 100% podkreślam, dofinansowaniu, gdzie te 20% zostało dodane decyzją premiera właśnie na tereny powodziowe, ponieważ jako samorządowcy wiemy, jak wiele potrzeba tych dodatkowych elementów wykonać. Nie było pieniędzy na każdy element sprzątania, na każdy element odbudowy, więc trzeba te pieniądze dzisiaj w 100% na przykład dla Bielawian na ulicę 3 Maja, które dotrą, no, wzmacniają ten budżet, a wcześniej przypomnę, że ulica Wolności za 16 milionów. Gdyby było normalne dofinansowanie, to 3 miliony trzeba by wyłożyć z własnego budżetu. To Państwo wiecie, co można za takie pieniądze zrobić, więc tak jako przedstawicielowi rządu, panu ministrowi bardzo dziękujemy. Cieszymy się za takie zaangażowanie i liczymy na dalsze wsparcie. Jeżeli coś możemy się w jakiś sposób przygotować, nawet dokumentacyjnie, to będziemy wdzięczni za informację, za podpowiedź.
W naszym przypadku na te blisko pół miliarda złotych, które przekazaliśmy na odbudowę, co jest istotne, 99% kosztów pokrywamy, tych kwalifikowanych. To jest pierwsza zasadnicza rzecz. I druga, wszystkie obiekty sportowe zniszczone, które zostały wpisane do wykazu wojewody, mają szansę i potwierdzenie na finansowanie. Nasz nabór jest ciągłym naborem, nie mamy zamkniętych terminów, także czekamy, jeżeli gdzieś jeszcze są obiekty sportowe zniszczone po powodzi, to czekamy również na zgłoszenia i liczymy na to, że te pieniądze naprawdę pomogą polskiemu sportowi i wszystkim gminom, tak jak w przypadku Stronia, gdzie przeznaczyliśmy ponad 30 milionów złotych, połowę w ogóle budżetu Stronia Śląskiego na odbudowę dwóch obiektów stadionu, przy samej tamie, który ucierpiał, i basenu. Podobnie wczoraj w tamtym tygodniu w Prudniku 40 milionów złotych, czy wczorajsze decyzje Dzisiejsza edycja, przepraszam, w Kłodzku 18 milionów. To jest ogromne wsparcie. Te gminy nie poradziłyby sobie tak naprawdę z kosztami odbudowy w tak ogromnym wymiarze. Cieszę się, że możemy szkołę numer 9, którą odwiedziłem, <laughs> tak, miałem okazję podjechać, wesprzeć, dlatego że dla nas każda inwestycja, każde miejsce jest ważne do tego, aby pokazać, że współpracujemy, rząd z samorządem i ze szkołami, staramy się pomagać we wszystkim, być po prostu solidarni. To jest nasz obowiązek.
Podjęto już współpracę tutaj w urzędzie, w gminie miejskiej Dzierżoniów. Trwają prace nad opracowaniem jakiegoś pomysłu, szczególnie na te wody gruntowe, które od czasu do czasu przy większych opadach dokuczają, może nieznacznie szkole. Wiadomo, że teraz to była powódź o bardzo dużej skali, dlatego tak mocno dotknęła naszą szkołę. Natomiast na pewno takie rozwiązania w najbliższym czasie zostaną nie tylko poczynione na papierze, ale wprowadzone również w pracę.